Hej, hej, witaj. Dzisiaj taka już absolutnie najostatniejsza pogaducha w cyklu W drodze do bogactwa. Powstała ona, jak już wyjaśniałam, z waszych zapytań, z wątpliwości co do niektórych tematów, więc niektóre kwestie uściślam. Pogaducha za moment. A tu przypominam, na dole pod publikacją znajdziecie informacje o Emporio Life, znajdziecie też opis do dzisiejszej pogaduchy i różne linki, które być może Was zainteresują. Liczę też na to, że zrozumieliście powiązania między wdzięcznością i bogactwem i z załączonych poniżej linków, dzwoneczków, subskrypcji umiecie już zrobić użytek. No to teraz zapraszam najserdeczniej na pogaduchę pod tytułem Szczęśliwe Pieniądze. Mam nadzieję, że ona usunie resztę wątpliwości, a jak nie, to pytaj dalej. Najlepiej tu, pod moimi publikacjami. Zapraszam. Witaj. Dotarliśmy do ostatniej pogaduchy na temat pieniędzy. A powstała ona w wyniku waszych zapytań do poprzednich pogaduch, do rytuałów i do medytacji. Zapytania były podobne w wielu przypadków, więc odpowiadam pogaduchą. Dzisiaj będzie to tak wszystko tytułem uzupełnienia, bo temat dotyczy nas wszystkich. A że jesteśmy bardzo różni, to trudno go wyczerpać, bo każdy podchodzi do tego ciut inaczej. Powiem wam, że pieniądze tak z grubsza to dzielą się na jowiszowe lub wenusjańskie. Te jowiszowe to takie stabilne, mądrze zarobione, takie z planem na życie i mądre wydawanie. A te wenusjańskie to takie szybkie, nagłe, takie niby fajne, takie, na które jednak nie jesteśmy przygotowani i na ogół rozchodzą się tak samo szybko, bez planu i na zbytki. Stąd tak często dochodzą nas wieści, że ci nagli milionerzy też w trymiga bankrutują. To dzieje się dlatego, że nie oswoili się z byciem bogatymi. Jeden z tak zwanych lotków amerykańskich zatrudnił kiedyś psychologów na doradców.
Nie pracowali długo. <laughs> Zatrudnili ich na doradców tych, którzy wydawali fortuny, które wygrywali w tempie astronomicznym. No i w sumie ich praca nie na wiele się zdała, bo te wenusjańskie pieniądze przepadały szybko, a ci, co je wygrywali, niezbyt długo cieszyli się tymi wypasionymi furami i domami, które sobie za nie kupili. A wiecie, jaka była pierwsza i najważniejsza rada tych zatrudnionych psychologów? Brzmiała ona: weź dziesięć procent wygranej na konto operacyjne, a resztę zablokuj na rok na koncie inwestycyjnym. Tylko niewielka ilość osób się na to zdobyła. I ci, co to zrobili, uczynili z tych, z tych pieniędzy prawdziwe pieniądze jowiszowe. Przyzwyczajali się przez rok do tej myśli, że są bogaci i potem mądrze je wydawali i inwestowali. Ci zaś, którzy natychmiast rzucili się w zaspokajanie swoich kaprysów i imponowanie otoczeniu, szybko ponownie zostawali bez środków. No tak to już jest, że wszystko obdarzamy energią. Ale o tym też będzie za moment. Każdy przedmiot, a więc i pieniądze, też się mają. Niby pieniądz to pieniądz. Ale jeżeli przykładowo weźmiesz sto złotych, to ta stówka ma swoje pole energetyczne. I żeby to tak obrazowo wyjaśnić, jest przy niej taki jakby energetyczny bąbelek, w którym jest zapisana intencja, jest zapisana energia i cała informacja, z jaką ta rzecz powstała lub do ciebie dotarła. Istotnym jest, w jaki sposób ty pozyskujesz pieniądze, w jaki sposób one są tobie darowane, a zaraz potem w jaki sposób ty do nich podchodzisz. To może być dokładnie jakby, no fizycznie ten sam banknot, ale ten bąbelek energetyczny przy pieniądzach może być już zupełnie inny przy każdej stówie. I od tego zależy, czy te pieniądze będą szczęśliwe, czy też nie. Co jest więc z tymi szczęśliwymi albo nieszczęśliwymi pieniędzmi?
Tak jak już powiedziałam, pieniądze mają ten bąbelek, <laughs> czyli ładunek energetyczny, mówiąc tak bardziej poważnie. I z tym ładunkiem energetycznym jest związana bardzo ważna rzecz. Mianowicie, nominał jest określony, jak to przy każdym banknocie. Ale tak jak mówiłam, jest pewna chmura energetyczna i w zależności od tego, czy ładunek energetyczny przy tym banknocie jest ładunkiem szczęścia czy nieszczęścia, to wartość tego banknotu jest różna, mimo iż nominalnie na przykład jest to cały czas setka. Ale jeżeli ten banknot jest szczęśliwym pieniądzem, bo został wam wręczony albo zarobiony z wdzięcznością, miłością, uznaniem dla, dla tego, kim ty jesteś i co zrobiłeś, to ta stówka może mieć wartość nawet tysiąc złotych albo i więcej. Jeżeli ta stówka byłaby nieszczęśliwym w cudzysłowie pieniądzem i ładunek energetyczny przypisany do niej byłby obciążony frustracją, nieszczęściem, strachem, lękiem i złością, to ten sam banknot, mimo że dalej nominał jego jest sto, mógłby mieć wartość ujemną. I jak taki banknot otrzymasz, to często niestety tracisz wielokrotność tej kwoty. To jak w Biblii. Po owocach ich poznacie. I tak właśnie pokazuje się ostatecznie energetyczna wartość pieniądza. Jeśli do ciebie przyjdzie stówka z dodatnią wartością, to ona za sobą przyciągnie koleżanki. I za jakiś czas, czasami bardzo szybko, pojawiają się następne. A jeśli pojawi się stówka z wartością negatywną, to pieniądze, które przychodzą, nawet jeżeli tych stówek będzie dużo, bardzo często są przetracane. I to w ilościach dużo większych niż te, które do ciebie przyszły. Warto się nad tym zastanowić. Ciągle wszystko polega na energiach. Na tym, z jakimi energiami ty coś robisz, zarabiasz. I z jakimi energiami to do ciebie przychodzi. Inny temat, przy którym zdania też są mocno podzielone. Taki temat to na przykład znaleziony na ziemi przysłowiowy grosik.
Podnosisz go? Bo ja nie. Bo super. Jak ma on ładunek dodatni i przyciągnie do nas pieniądze. Ale może być inna sytuacja, że ten grosz zgubił ktoś, kto jest nieszczęśliwy. I ten grosz będzie miał ładunek ujemny. I włożysz grosz do kieszeni i szybko stracisz stówkę albo i dużo więcej. To oczywiście dotyczy każdego nominału, ten grosz tutaj jest taki przysłowiowy. Każdego nominału, który do Was przychodzi w ten sposób, bo już wiesz, że jest w nim ładunek energetyczny. Ten taki bąbelek energetyczny i ostatecznie dopiero w wydarzeniach losowych, w przestrzeni czasu pokazuje się prawdziwa wartość pieniądza. Po jakimś czasie dopiero widzimy, czy te pieniądze, co przyszły, to były in plus czy in minus. Czy przynoszą straty, czy się mnożą. To jest energia. I niekoniecznie ta energia ma coś wspólnego z realną wartością. I nie chodzi mi tutaj o procesy inflacyjne albo deflacyjne. Tu chodzi mi o czystą energetykę. No to idźmy dalej. Jednym z pytań od Was padło, co robić, żeby szybko zarobić? Pytanie było nagrane, nie napisane. I pierwsze, co mnie uderzyło, to taka straszna spina, ogromne napięcie. I pierwsze, co mi wtedy też przyszło do głowy, to żeby powiedzieć, pieniądze są energią, ale to jest energia twoich emocji i twoich uczuć. Same pieniądze jako takie są neutralne. Ten bąbelek, to wiecie, się doczepia z powodów energii i uczuć obu stron, dających i otrzymujących. To ty na pieniądze projektujesz całą masę swoich energii, swoich uczuć i tak naprawdę to, co my myślimy o pieniądzach, to do nas wraca. Jak zresztą każda inna energia. Zwalamy na te biedne pieniądze, że albo są B, jak nam ich brakuje, albo super, jak się pojawiają. One w tym czasie cały czas są takie same. Tylko jest inna twoja projekcja.
To jest zawsze historia o nas. To my jesteśmy tutaj albo problemem, albo rozwiązaniem. To ty sam często projektujesz, a co za tym idzie, manifestujesz ubóstwo. Żeby się nie powtarzać w tłumaczeniu i udzielaniu rad, odsyłam do uważnego wysłuchania wszystkich bądź wybranych pogaduch i medytacji już tu publikowanych. Przypominam, zaczynają się od hashtag sto dwa i lecą do hashtag sto dwadzieścia dwa. Bądź uważny. Słuchaj ze zrozumieniem, a znajdziesz tam wyjaśnienie swoich problemów. Kolejne wasze wątpliwości dotyczyły tego, czy ukrywać bogactwo, czy nie. No w sumie to jest tak. Daj człowiekowi pieniądze, a zobaczysz, kim on jest. Pieniądze same w sobie nie czynią człowieka złym albo dobrym i na pewno nic nie robią z jego gustem. Pieniądze tylko obnażają ostateczną prawdę o tym, kim ty jesteś. One tylko pokazują to, co w tobie siedzi. A już na pewno pokazują twój gust. Już nie ma zmiłuj. Kasa to wszystko zdemaskuje. I albo nagle lwy kamienne lądują przed twoimi nowymi marmurowymi schodami, albo nadal jesteś tym, kim byłeś, nim dopadło ciebie bogactwo. Jeżeli zasoby są mniejsze, to i tak gustu nie da się ukryć. Choćby przy robieniu zakupów. To zawsze widać, kim jesteś. I ja tu nie mówię tylko o nowobogackich, bo wśród nich są wspaniali ludzie z taktem i dobrym gustem. Pozostają często nadal wielbicielami bawełnianych t-shirtów i nie muszą jadać w najdroższych lokalach. Po prostu ich poziom człowieczeństwa jest stały. Prawda o dużych pieniądzach, które do człowieka przychodzą, jest taka, że weryfikuje i tego, co się wzbogacił, jak i tych, co mu towarzyszą. Bo nagle wiadomo, kim jesteś ty, ale też kim są twoi znajomi i przyjaciele. Jest takie powiedzenie, że przyjaciół poznaje się w biedzie. No i jest ono w pewnym sensie prawdziwe, ale kochani, przyjaciół tak naprawdę poznaje się po tym, jak znoszą twoje bogactwo, twoją urodę i życiowe powodzenie. To jest wspaniały sprawdzian człowieczeństwa dla twoich przyjaciół.
Zyskasz fortunę, to dowiesz się, czy oni są twoimi prawdziwymi przyjaciółmi, czy też nie. Bo twoją porażkę, wierz mi, potrafi znieść każdy. Można cię wtedy pocieszyć, wesprzeć i zaraz poczuć się lepiej. Ale kiedy ty odnosisz sukces, no, nie zawsze otoczenie może to udźwignąć. Często wielu, bardzo wielu boli twój sukces. Po tym przydługim wstępie w końcu odpowiedź. Nie ukrywaj swojego stanu posiadania, ale też się z nim nie obnoś. Natomiast naucz się mówić o pieniądzach normalnie, bo to dobrze być bogatym. Nie przepraszamy za swoje bogactwo i hojność. Po to tu robiliśmy tę medytację, żeby oswoić z bogactwem naszą podświadomość. Nie bój się też opuścić dotychczasowe towarzystwo, jeżeli źle znosi twój nowy stan posiadania. To oni mają problem. I zrób wszystko, by nie stał się ten problem twoim. Bo wiesz, te społeczeństwa kastowe to nie do końca były głupie. W swojej kaście czujesz się bezpieczniej. Praktycznie nikt nie ma potrzeby tam ciebie kąsać, a ty nie musisz nic, nic ukrywać. Jesteś po prostu wśród swoich. Tylko taka drobna uwaga. Jeśli tak naprawdę nie czujesz się bogaty, jeśli nie idzie to z twojego wnętrza, a tylko posiadasz dużą kasę, to będziesz się w tej nowej kaście czuł wyobcowanym. To nie klub, do którego można się ot tak zapisać. To trzeba mieć w sobie. Poruszyłam tu kilka tematów i odpowiedziałam na kilka pytań, które się powtarzały. I mam nadzieję, że odpowiedzi będą satysfakcjonujące. Jakby co, to ja nadal czekam na wasze pytania i chętnie pochylę się nad tym, którą z moich pogaduch, konstelacji, medytacji czy rytuałów wam polecić. Bo mam świadomość, że co człowiek, to inny problem. Zapewniam was jednak, że w tym przedziale, o którym mówię, od hashtag sto dwa do hashtag sto dwadzieścia dwa, zawarte są wszystkie informacje i myki do tego, by w sferze posiadania zmienić swoje życie. Tylko wiecie przecież, że nic nie zadzieje się samo, a prawie nic.
Bo że nic to może przesada, bo są ludzie, którzy tak szybko i emocjonalnie potrafią do czegoś podejść, że coś błyskawicznie się zadzieje. Ale generalnie jednak trzeba nad tym popracować, bo wiedzieć to jedno, a praktyka to drugie. I jest ona na ogół koniecznością, żeby sobie po prostu w główkach i podświadomości świat przemodelować. Medytacji trzeba słuchać, by zmienić swój stosunek do bogactwa. A jak często? No, na ogół często, ale tak naprawdę to nie wiem. Nie znając ciebie bliżej, to nie umiem ci powiedzieć, czy u ciebie będzie to dzień, dwa, tydzień, miesiąc, czy może dłużej. Spróbuj stosować i medytację, i rytuały. Spróbuj to robić jak najczęściej. Tym bardziej, że te rytuały powiązane z wyrażaniem wdzięczności są zaiste proste, a mają moc i są ogromnie skuteczne. Najlepiej to zrób z nich codzienny nawyk. Jak to wszystko przerobisz i już będziesz wiedział, czym są dla ciebie pieniądze, to nie ma innej możliwości. Przyjdą do ciebie. Tylko bądź dla siebie dobry i pozwól sobie na to, człowieku. To wszystko leży w tobie, nie poza tobą. A teraz odpowiedz sobie tak naprawdę szczerze. Co zrobiłeś, by być szczęśliwym, zdrowym i bogatym? Może jednak sam to cały czas negujesz lub blokujesz? Więc jeszcze raz apeluję. Przerób cały materiał od hashtag sto dwa do hashtag sto dwadzieścia dwa. Nad niektórymi medytacjami i rytuałami się zatrzymaj. Inne, które nie budzą twoich oporów, przeleć szybciutko, tak dla przypomnienia i idź dalej, poświęcając czas tym, z którymi wewnętrznie dyskutujesz, bo tam leżą twoje problemy. Zrób to solidnie, przecież nie robisz to na pokój, na pokaz. Jesteś sam ze sobą. I tylko sam ze sobą powinieneś być szczery. Zdobądź się na to. Robisz to dla siebie. Bądź dla siebie dobry. I niech nam się darzy.